W Polsce sensowne rodzaje obligacji są dwa: cztero- i dziesięcioletnie indeksowane inflacją. Może się wydawać, że jeżeli nie chcesz długofalowo inwestować, to lepiej kupić te czteroletnie. Okazuje się, że wcale niekoniecznie. W ciągu pierwszych czterech lat rzeczywiście jest minimalna przewaga obligacji czteroletnich. Natomiast przeważnie inwestując nie wiesz, kiedy musisz zakończyć, kiedy chcesz zakończyć to oszczędzanie. Więc jeżeli w ciągu pierwszych czterech lat, to jest prawie to samo. Nieznacznie wygrywają obligacje czteroletnie. Potem już jest duża różnica. Potem jest tak, że jeżeli kończysz oszczędzanie po pięciu, sześciu, siedmiu latach, to, to wtedy się okazuje, że jest duża przewaga obligacji dziesięcioletnich. Dlaczego? Dlatego, że pierwszy rok oszczędzania jest zawsze słabiej oprocentowany. W związku z tym, jeżeli inwestujesz w czterolatki, to po skończeniu pierwszych czterech lat musisz zainwestować w nowe i w pierwszym roku masz niskie oprocentowanie. I to powoduje, że ta różnica jest naprawdę dość duża.